Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, kochani, horoskop dla znaków powietrza, bliźnięta, wagi, wodnika od piątego do jedenastego lipca. Zaczynamy od bliźniąt. Ja myślę, moi drodzy, że u Was wszystko w porządku, zdrowo, bezpiecznie się czujecie w ten y, trudny jednak czas dla nas wszystkich. Te trudne czasy zaczynamy, moi drodzy, od bliźniąt. Myślę, że niedługo tutaj sytuacja zacznie się klarować. Myślę, że to wszystko nas minie. Kochani, yy, poniedziałek, wtorek, bliźnięta, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Poniedziałek bardzo bezpiecznie będziecie się czuć w swoim domu, zadowoleni. Także rozmowy na temat y, mieszkania, na temat kupna, sprzedaży, zamiany. Także tutaj bezpiecznie czujecie się w swoim domu, ale także rozmawiacie o y, swojej nieruchomości, tak? We wtorek coś się kończy, trochę przeciążenia, trochę takiej depresji, może być handry, ja bym powiedziała, może tęsknicie za kimś. Także spadek energii we wtorek, w środę również, albo spotkanie tutaj z rodziną, ale też nostalgia, tęsknicie za kimś bardzo w środę. Także dla niektórych spotkania, ale też dla niektórych tęsknota za rodziną, za dziećmi, za wnukami i tak dalej. Tęsknota w środę. W czwartek, moi drodzy, podwójność, może też będziecie się wahać, co robić, czy coś kupować, czy nie, czy wyruszać gdzieś. Podjęcie decyzji, ale też żonglowanie finansami, czy wydawać, czy nie właśnie. W czwartek. W piątek już le-, znaczy się lepiej. Niezbyt lepiej, ponieważ i tak i nie. Przy dziesiątce buław coś się kończy. Może się kończyć pewien etap w życiu waszym. Może już, moi drodzy, ja lubię dziesiątkę buław, bo jak się zawsze coś kończy, jakiś projekt, to jest to zmęczenie, ale jest i satysfakcja. Także tutaj coś się kończy pomału i trochę będziecie czuć zmęczenia, ale też tą satysfakcję przed czymś nowym. W sobotę czeka Was tutaj gdzieś wyjazd, gdzieś możecie wyruszyć. Dużo osób koło Was, rozmów. No i w niedzielę ktoś może być toksyczny, może być jakaś lekka awantura, także na to trzeba zwrócić uwagę. Nie pożyczajcie również pieniędzy w niedzielę.
Lenormand podpowiada wiadomości, listy, telefony od mężczyzny. No i też przy tym mężczyźnie jakieś zagrożenie drobne, no będziecie się tam trochę martwić o tego mężczyznę. Także spadek energii w zdrowiu, mogą być jakieś drobne dolegliwości, bóle, plecy, kochani, mogą Was boleć, podwójne narządy, czy to nogi, czy ręce, czy oczy, uszy, czy, za, czy migdały, stany zapalne. Także dbajcie o siebie, drogie bliźnięta. I przechodzimy do wagi, bo tutaj waga następna jest. Zobaczmy. Waga. Przypomnę tylko od piątego do jedenastego lipca. Co tutaj będzie się działo? I jeszcze Lenormand dołożymy. No uwagi, kochani, taki tydzień przeplatany. Poniedziałek, myślenie, nostalgia, nie widzicie dla siebie możliwości, trochę takiego mm, odpoczynku, lenistwa nawet bym powiedziała. Także taki poniedziałek, we wtorek, kochani, wyruszacie gdzieś w podróż, czy to mentalną, czy realną, ale nadal macie chęć zostawienia wszystkiego za sobą we wtorek. I wyruszacie po nowe, jak tu pięknie jest pokazane, jak ten tarot tu cudnie pokazuje. Tutaj wyruszacie, a w środę macie nowy początek. Możecie się gdzieś udać pierwszy raz, czy to do pracy, czy w jakieś miejsce. Myślicie o nowym biznesie. Yy, otrzymujecie też również w środę coś fajnego, jakiś drobny prezent, moi drodzy. Ale moi kochani, tutaj myślicie o nowym. Nowa sprawa przychodzi do Was. Czy to zawodowo, czy prywatnie. Jest to ogólny horoskop, więc y, mówię ogólnie, moi drodzy. W czwartek y, no trochę jakieś niepowodzenie może być, może y, z przyszłości coś Wam się przypomni, może ktoś Was zrani, może coś nie wyjdzie w tym tygodniu, także w czwartek troszeczkę smutno. Coś może się nie udać. W piątek już rozmowa z kobietą, która jest bardzo kontaktowa, ma dużo znajomości i przychodzi z wiadomościami do Was. Czy to zadzwoni, czy też napisze es em es a, czy maila, wiadomości. W sobotę, kochani, Cóż, zmiana planów, może będziecie chcieli odpocząć, yy, albo też, moi drodzy, będzie coś takiego, że gdzieś się umówicie i nie będziecie mogli, yy, będziecie musieli zmienić yy, termin, ale też uważajcie na problemy z prądem, yy, uważajcie również na drogach w sobotę, bo jest taka mm, karta ostrożności tutaj zmian. No i niedziela, takie zablokowanie, będziecie chcieli coś zrobić, ale też nie będziecie mogli, bo tu jest coś, może być jakaś awaria w domu. Może być coś, może się zepsuć, coś może być z prądem, także tak to wygląda dla wagi. No i moi drodzy, karty Lenormand. Jest jakieś zagrożenie koło, zagrożenie albo też, moi drodzy, strata drobna. Jest tutaj karta umów, jakiejś wiadomości, która przychodzi do Was nagle też, ale moi drodzy, nie wiem, czy Wy będziecie mm, chcieli podjąć jakieś działanie, ponieważ będziecie czuć zagrożenie. Będziecie się czuć zagrożeni. Ktoś może przyjść z jakimiś wiadomościami, ale nie będziecie chcieli może w to wchodzić. Tak bym powiedziała. W zdrowiu uważajcie stawy, kręgosłup przede wszystkim, ból pleców może dopaść, ból zatok, bo tu się podwójnie pokazało. No i moi drodzy, no uważajcie na siebie w tym tygodniu, tak? Myślę, że będzie dobrze, nie chcę Was straszyć, ale po prostu ostrzec, że tam jakieś zagrożenie no może być, tak? Wiadomo, to nie ze wszystkimi rezonuje, tak? Ale oczywiście lepiej poruszyć, ostrzec i być ostrożną, ostrożnym. Dobrze, i teraz wodnik od piątego do jedenastego lipca. I jeszcze karty Lenormand. Tak, moi drodzy, sprawy w Urzędzie Administracji w poniedziałek załatwiacie coś z przyszłości. Macie jakiś termin. We wtorek kończycie pewne działania. Macie przeciążający dzień, może dużo obowiązków prywatnych i zawodowych. Także dzień dosyć pracowity i przeciążający, tak jak mówię.
W środę, w środę ktoś problematyczny może być koło Was, yy, może to Wasze dziecko, ktoś plotkujący, przychodzi z jakimś problemem nagle, tak? Po, problem powraca już któryś raz, także może wiecie, o co chodzi. W środę będzie mm, zagrożenie, ale moi drodzy, to jest drobne zagrożenie, drobny problem. W czwartek sytuacja może się wyjaśnić, ale też, moi drodzy, ktoś z przyszłości do Was może powrócić. Również uważajcie na fałszywe osoby. W piątek, kochani, rozmowa z mężczyzną, spotkanie, dla niektórych może być randka, może gdzieś być wyjście do siłowni czy do spa dla niektórych. Tu piątek jest dosyć ciekawy, może być rozmowa z mężczyzną, który bardzo pomoże słowem, tak, wesprze. W sobotę również dobry dosyć dzień, nawet możecie zawierać jakąś umowę z kimś, ale też uważajcie, bo ktoś może chcieć wami tutaj dominować, jakieś nakazy dla was, wyznaczać rozkazy, także mm, uważajcie. No i niedziela bardzo domowa, rodzinna, w gronie mm, znajomych również może być, może Was odwiedzić, przyjaciel domu, rodziny, gdzieś również na zewnątrz w ogrodzie możecie ten dzień spędzić. Bardzo ważne dla Was jest życie domowe, rodzinne. No i tu jest spełnienie marzeń związane właśnie z kobietą domową. Spełnienie marzeń. Może być prezent, może być jakaś droga z tą kobietą również. Także spotkanie może w Waszym domu również. W zdrowiu uważajcie na problemy powracające w zdrowiu, czy to z kośćmi, z pęcherzem, układem moczowym ogólnie, tak, nerki. Może coś dokuczać, właśnie powracać, ból głowy, tak, czy jakieś sprawy wirusowe, czy bakteryjne, coś może powrócić w tym tygodniu. Jakieś e, choróbsko, ale moi drodzy, poradzicie sobie. Nie martwię się o Was, wiem, że poradzicie sobie. I moi drodzy, yy, życzę Wam wspaniałego tygodnia. Ja Was tylko ostrzegam, pamiętajcie, karty Tarota to jest drogowskaz. Wy sobie wyznaczacie Wasze życie i planujecie. A karty to jest tylko drogowskaz, dodatek, taka wskazówka, no właśnie, taka wskazówka. Pozdrawiam raz jeszcze i do usłyszenia, kochani.